Patrzcie, miałam zamiar wsiąść. Stwierdziłam, że nie wsiadam. Chcę go wyprowadzić na padok. Otwieram bramkę, a on mi się wyrwał. Zobaczcie, no coż to jest? Luj. Hektor! Na uwiąz sobie stanął. Tak. O, tu jest jego stado, już czekają. O Jezu, nie, co za... Człowiek się nie zdąży ogarnąć, a on już jest pięć, dziesięć metrów dalej. Dzień dobry. Dzień dobry paniom. Przyszedł do was, widzicie? Woli was niż mnie. Stój. Prr, ej. Stój. I po co ta ucieczka? Trawa jest tak, ale się zachowujesz, jakbyś nie żarł. Jakby cię tu głodzili, się zachowujesz. Chodź. Chodź. Chodź, cię wpuszczę do twoich. Głupi jesteś. Chodź. Ale nie pchaj się na mnie. Tak, tu są twoi kumple. Chodź, wariacie.